Dobra, słuchajcie. Słuchajcie. Widzowie. Mirek Stabiński, drugi vlogmas. No niestety, jak to się mówi, no za dużo vlogmasów nie obejrzymy. Za dużo vlogmasów nie obejrzymy. Niestety, niestety. No cóż, zobaczmy. Zobaczmy w takim razie. Bo Mirek stawia na jakość. Okej. Vlogmas odcinek drugi, wróciłem ze szpitala, czytaj opis, ostatni odcinek. Kurde bele. Jak ostatni odcinek? Miałem załamanie nerwowe i zaburzenie psychiczne. Moja historia zaczęła się 5 grudnia 2020. Była policja, funkcjonariusz i pogotowie ratunkowe. Nie zostałem zatrzymany, tylko zabrali do szpitala. Spędziłem 2 tygodnie. Było szarpane drzwi od łazienki za podglądanie. Proszę nie męczyć mnie już, muszę być spokojny, opanowany, nie denerwować. Notorycznie zakaz nagrywania YouTube i Facebook dla wszystkich marzeń. Zostaw subskrypcję. Pomaga ci ułatwiać wyświetlenia i zasięgu. Pozdrawiamy serdecznie. Sanitariusz, sprzątaczka i ratownik medyczny. To oni to napisali? No nic, widzowie, spokój jest najważniejszy. Spokój jest najważniejszy, moi drodzy. Spokój jest najważniejszy. Dokładnie tak. Zobaczmy, czy to jest smutny vlog? O, wie, że się nagrywa? Dobra, przepraszam, przepraszam, to nie jest nic śmiesznego. Po prostu ta pauza bardzo długa.
Wesołych świąt życzę Vlogmas.
Dobra, przepraszam, kurde, ale ej, Mirek jest takim pozytywnym gościem, że mnie rozbawia i to jest człowiek po prostu niezastąpiony i po prostu ja się nie śmieję z niego, ja się śmieję razem z nim. Po prostu traktuję to jako polepszenie humoru dla mnie. Dlatego chciałbym, żeby Mirkowi wszystko było dobrze. Tak.
I wszystkich youtuberów.
Pozdrawiam.
Dzień dobry, dzień dobry. Od samego rana. Przepraszam, ale jestem skupiony
Okej.
i muszę chodzić na spacer.
Okej.
5 kilometrów.
5 kilometrów? Jezus, duży, więcej niż ja.
Tak zalecił lekarz.
Okej.
Jest bardzo ważna informacja.
Okej.
Proszę nie męczyć mnie.
Proszę nie męczyć mnie, bo muszę być spokojny i nie denerwować.
No właśnie, hejterzy. Słuchajcie. Trollować to można, kurde, wiecie. Jak można Mirka trollować w ogóle? To nie fajne jest. Ja tego nie popieram. Ja tego nie popieram.
Szanowni Państwo. I po drugie, muszę wziąć tabletki
Okej.
na uspokojenie.
Okej.
Szanowni Państwo.
Ale widzicie, jak spokojnie mówi i bez emocji? Zobaczcie, jakie było porównanie z poprzednim vlogmasem, gdzie był ewidentnie zdenerwowany, a tutaj, kurczę, taki już jest, wiesz, nonchalant, wyluzowany.
Jestem youtuberem. Pozdrawiam również Vlog Multi.
Jest! Kolejne pozdrowienie! Ej, dobra, jeden z lepszych prezentów na święta po prostu. Ja już jestem, widzicie? I to jest to! Kurde, widzowie! Zajebiście! Mega mnie to cieszy, bardzo się cieszę. Pozdrawiam cię też. Pozdrawiam cię też, Mirku. Tak, i życzę dużo zdrowia i spokoju na święta.
Leżałem w szpitalu 2 tygodnie.
To wiem, wiemy właśnie, no.
Opowiem wam, jak to było.
O właśnie, no.
Siedziałem spokojnie.
Okej.
Szarpałem za kramkę, czyli toalety.
Okej.
I moja mama kazała wyjść i niestety przyjechała policja i pogotowie. Zabrali mnie do szpitala psychiatryczny, zakład opieki zdrowotnej.
Okej.
I ponieważ ja wróciłem 2 tygodnie, to dla mnie nie oznacza, że mogę wracać wkrótce.
Okej, czyli co, przerwa od internetu będzie?
Ale na badanie mam za 4 tygodnie. Dopiero w styczniu. Szanowni Państwo, ja, słuchajcie, nie ma powodu, żeby się cieszyć i nagrywać również Vlogmas.
No nie zawsze, no nie zawsze.
To już dziś ostatni odcinek.
Ech. Ale i tak jesteśmy wdzięczni, że pojawił się ten pierwszy i ten drugi. I tak jesteśmy wdzięczni za to, że w ogóle cokolwiek się pojawiło. I nie ma co się, kurczę, przebodźcowywać i denerwować. Niepotrzebnie, no. No.
Ostatni. Ja, słuchajcie, w ogóle płaczę
Okej.
i wszystkich będę płakać. Za to, które ludzie bardzo mnie kochają.
Nie zrozumiałem, ale jestem za tym. W sensie wspieram to.
I pozwólcie, że to koniec nagrywania na YouTube
Kurde. Szkoda, no ale rozumiem to, rozumiem to. W pełni to rozumiem.
i na Facebook. Słuchajcie, była policja, powiedziałem wszystko, ale niestety się nie udało. Nie zostałem zatrzymany, tylko zabrali mnie do szpitala psychiatrycznego.
Okej.
I moi kochani, nie chcę wam powiedzieć, ale ja was bardzo kocham.
My ciebie też!
To już dzisiaj ostatni odcinek. Tak, kochani, ostatni odcinek. Do zobaczenia wkrótce. Nigdy w życiu nie będę nagrywał, bo mam zakaz.
To on nie złamał go teraz?
Mam zakaz nagrywania, bo ja wróciłem ze szpitala. I słuchajcie, to wszystko, które chciałem wam przekazać.
Okej. Kurde, czemu akurat teraz? Aj, wszystko się złożyło, kurczę, na taki negatywny ending. No ale wiadomo, zdrowie psychiczne jest ważniejsze, no.
Dziękuję wam i do zobaczenia. Dziękuję i do zobaczenia. Pa, pa. Cześć. Życzę wam wesołych,
Bardzo mi się to podoba. Zobaczcie, Mirek ma taką miłość do gry, że jak już nawet musi się żegnać, to nadal jeszcze ten vlog trwa. Nadal, bo on nie chce tego kończyć, bo on robi to dla fanów właśnie. I to jest niesamowite.
pogodnych, radosnych świąt i szczęśliwego nowego roku 2026. Życzę ja, Mirek Stabiński. Pozdrawiamy sanitariusz, sprzątaczka i całego oddziału pogotowia i dwóch panów ratowników medycznych.
<laughs> Śmieję się, bo to brzmi, jakby on miał parę osobowości. Że jest i sprzątaczem, i tym, i że wszyscy pozdrawiają w tym samym momencie.
Dziękuję, dziękuję, jeszcze raz dziękuję. Ale ja muszę być grzeczny.
Bardzo dobrze.
I muszę słuchać mamy.
Każdy powinien.
Bo ja mamę bardzo kocham.
Tak.
Szanuję i to wzajemnie. Dziękuję wam i do zobaczenia. Pa.
Pa.
A z drugiej strony
<laughs> Yes, sir! To jeszcze nie koniec! Nie powiedział ostatnich słów.
chciałem powiedzieć na temat pani Katarzyny, która w ogóle mnie nie zna.
Oho! To Kasix?
Pozdrawiam serdecznie, która mnie nie zna.
<laughs> Kasia, widzisz? Nie znasz go? No to kurwa odrób lekcję.
I pozdrawiam wszystkich Multi i Nawcia.
O, <laughs> super. Multi i Nawcia. Taki kanał jest na YouTubie. Shoutout dla nich.
Mów Multi i Nawcia.
Yes, sir!
Pozdrawiamy serdecznie.
Yes!
Trzymajcie się. Wesołych świąt. Vlogmas. Mirek Stabiński. Cześć.
No i to jest ending. Damn! I tak się kończy pewna historia, moi drodzy. Tak się kończy pewna historia. Wesołych świąt, Mirku. Jest to jakaś emotka taka świąteczna. Christmas jest. O. Dałem komentarz. Dałem komentarz. No i fajnie, fajnie. To jest najlepszy vlog na tej platformie. Nigdy nie przestawię wesołych świąt. Bardzo dziękuję za tak miłe słowa, wesołych szczęśliwych świąt również. Widzicie, już pozytywne wiadomości, super. Super. No. Kurde, a Mirek robił 3 streamy! Dzień temu, 2 dni temu i 2 dni temu. Co jest?
What the fuck? I co, Wardęgę se ogląda.
Natomiast uwzględniane są
On coś tu mówi?
Joshuły miała interesować że
Dolarów trosce o o tekst tylko zamiast
Może
która uniknąć
przyjąć. I tak trzeba
który się podpisuje.
Czyli Mirek po prostu restreamuje filmiki z YouTube'a. Na YouTube'a, zajebiste. To może on mikrofonu nie odciszył. Może nie wiedział, że mikrofonu nie odciszył, że miał mikrofon wyciszony. Albo nie wiedział, że ma streama. Ty no pa, on tutaj... What the fuck? Przez godzinę, kurwa, nic nie zrobił. Pa. Zobacz. Dopiero pod koniec. Settings, DevTool. Co to jest? DevTools. Search. Preferences. OBS. Ty, ale jak on... What the fuck? O co chodzi? Która to była godzina? Po prostu zrestreamował dwa filmiki i klasa.